Czy wiedziałeś o tym, że Mercedes W115 240D został uznany przez producenta za rekordzistę w temacie ilości przejechanych kilometrów? Zastosowana niezawodna i niezniszczalna technologia pozwoliła na wykręcenie przebiegu na poziomie 4 600 000 km. Właściciel tego konkretnego egzemplarza, obywatel Grecji, użytkował ten pojazd na postoju taksówek. Samochód został sprowadzony z Niemczech do Grecji w 1981 roku jako czteroletnie auto. Samochód służył na taryfie, ale również wiele razy przewoził pomoc humanitarną do ogarniętej wojną Serbii. Służba taksówkarska naszego autobohatera trwała aż 23 lata. Podczas swojej taksówkarskiej kariery samochód odbywał podróże zagraniczne, między innymi do Turcji, Bułgarii czy też do Niemiec. Uczestniczył również w eskorcie ciężarówki z pomocą humanitarną do Belgradu. W Grecji lat 80. mało kto posiadał Mercedesa. Dlatego też tego typu egzemplarz na taksi był nie lada gratką. Dodatkowo właściciel taksówki władał językiem niemieckim, co ułatwiało mu nawiązywanie kontaktu z niemieckimi agencjami turystycznymi, które organizowały mu zamówienia na przewóz niemieckich wczasowiczów. Samochód pierwotnie wyposażony był w dwulitrowy silnik OM 615 o oznaczeniu 200D, natomiast z biegiem czasu otrzymał silnik OM 616 o oznaczeniu 240D. Warto zaznaczyć, że silniki tego pojazdu były w swoim żywocie 11 razy remontowane. Mercedes pana Gregoriosa przejechał dystans równy odległości 6 razy na Księżyc i z powrotem, czy jak to woli okrążył Ziemię, aż 115 razy. W 2004 roku pan Gregorios oddał swój samochód do Muzeum Mercedesa w Stuttgarcie Untertürkheim. Ból rozstania ze swoim blaszanym przyjacielem wynagrodził mu sam producent. Otóż w zamian za kultową 115 Mercedes-Benz podarował panu Gregoriosowi nową C-klasę W203 z silnikiem 200 CDI. Samochody Mercedesa od zawsze uchodzą za auta, które osiągają kosmiczne przebiegi. Czy to słynne taksówki, czy pojazdy dostawcze, aż po autobusy, czy pojazdy ciężarowe. Czy dzisiejsze modele Mercedesa są w stanie wykręcać milionowe przebiegi? Dziś jest zdecydowanie trudniej, gdyż skomplikowane systemy oczyszczania spalin oraz technologiczne nowinki, które są konieczne, żeby spełnić wysoko postawione ekologiczne poprzeczki, mogą skracać żywotność nowoczesnych silników. Natomiast za przykład postawię Sprintera z 2015 roku z silnikiem 651 22 CDI. Samochód ten ma dziś blisko 600 tysięcy kilometrów przebiegu.
Warto dodać, że silnik posiada jeszcze oryginalne wtryskiwacze, pierwszy fabryczny rozrząd, a filtr cząstek stałych pamięta jeszcze pracownika z pierwszego montażu. Ten sprinterek nie ma lekkiego żywota, gdyż jest to konstrukcja zarejestrowana jako autobus. Każdego dnia prowadzi go co najmniej dwóch kierowców i zawsze jest to ktoś inny. Olej wymieniany jest zgodnie z zaleceniami producenta, a mimo to auto nadal wykręca przebiegi i każdego dnia ciężko pracuje. Być może nowoczesne samochody odpowiednio traktowane będą w stanie wykręcać piękne przebiegi, czego sobie i Państwu życzę. Dziękuję za obejrzenie filmu i do zobaczenia w kolejnym odcinku Auto Moto Historii.